Witam, prawda?
Witam, prawda?
Słońce, kurde, naj, w najwyższym punkcie. Czyli w zenicie się mówi, nie?
Tak.
No. Są takie, kurde, stwierdzenia, co słyszałeś tyle razy, ale nie używasz tego na co dzień. No, ile razy dziennie mówisz, o, słońce w zenicie.
Nie wiem, czy w życiu raz tak powiedziałem.
<laughs> No. Ciśniem?
Kurwa, jaki to jest dobrobyt, ja pierdolę. Aż, aż za, za dużo.
Za dobrze, nie? Ale szybko giniemy cały czas. To mnie trochę, kurde, martwi. Cześć, stąd przyszedłem, z tą, tą drogą. Tam bardziej tak. Nie, że do bazy, ale tak w prawo tutaj za kamieniami. Tam nas nie było jeszcze.
O kurwa. Co jest?
No jest. Typek. <clears throat> Ła.
Kurwa, jak mnie położył, zabij go.
Ja go zabiłem, no. Podnosić.
Elegancko. O, weź, weź z niego te strzały, no.
Wezmę sobie ze trzy, cztery strzały. Już nie mogę więcej, chyba wypadają na glebę.
Kurwa, masz w sobie krew, obmyj ciało. Idę się obmyć. Ty, ale mocny jest.
Gdzie to jest napisane wszystko?
Mam na dole napisane, miałem pod lewy dolny róg miałem napisane, że się muszę umyć.
Aha, aha. Ja mam cały czas stan zakażenie. Poszukaj aloesu, aby się wyleczyć. Siła mi to, chyba siły mi to zabiera.
Aha. Uważaj, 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 tam następny się kręci.
Kurwa, musimy aloes rozkminić. No tu mam jakieś cykoria, nagietek. Może będzie narysowane po prostu, jak aloes wygląda. O.
Nie wiesz, jak aloes wygląda?
A, aloes, kurwa. <laughs>
<laughs>
No, aloe vera.
Ta.
Nie wiem, czy się, kurde, będę regenerował. Myślisz, że nas niszczysz, a nas leczysz jak aloes.
Poeto ty.
<laughs> Ty, idziemy w stronę bazy, no.
No idziemy w stronę bazy, coś trzeba też w bazie rozkminić, kurwa.
Aha, no to nic nie mówiłeś, kurde, że pora już.
O. O.
Że na nas czas.
O, znaleziono nowy strój.
No ja mam koszulinę. Ty, tu jest aloes chyba. Taki długi.
No taki kurwa może i aloes.
Wezmę siekierę, zobaczę, czy jak sieknę to. Nie no, nic chyba. <laughs>
O chuj. Słyszysz ich?
Nie.
Dobra, chuj, musimy cisnąć w stronę baz. Komputery. Ty, tu masz kurwa tackę, ty.
O, jest nasza ta. O właśnie, nareszcie. Z tą tacką to kurwa. Ty, nie mogę jej wziąć.
No co ty?
No. Ty, dobra, jesteśmy przy samolocie, to ja tą tackę znajdę, żebyśmy mogli się wymieniać, bo to jest bzdura jak chuj.
Ta? A gdzie tu jest samolot? O, jest.
No tu leży. Musi być gdzieś ta moja tacka w takim razie. I teraz... Nie wierzę w to, że to trzeba jakąś jebaną tackę na początku samej gry wziąć, żebyś mógł się podzielić z kumplem czymkolwiek, nie?
Tu leży jakaś tacka.
Że tak zrobili, nie wierzę w to. Tu jest. Nie mogę.
To chyba w środku jest, ty. Ty bierzemy ją? Jeszcze może kurwa się nada.
<laughs>
<laughs>
Usłyszymy ją jak nogę, nie? <clears throat> Ty, ja tu chyba leki wypadły mi. To. Już nie mogę więcej chyba. No czaisz, bierz te leki, stary. Tu jeszcze są rzeczy normalnie nowe. W chuj leków tu leży. Jest tacka, ty. Ale jaja, no naprawdę. Tu jest jedzenie, człowiek.
Ty nie uniesiesz więcej leków, kurwa, jeszcze dwa leki są.
Kurwa, ja też nie umiem, ale mam w chuj leków, dobrze jest. To ja się wyleczę i sobie wezmę jeszcze jeden.
Ale z tą tacką to...
Masz tackę?
No. Nie wierzę, nie. Z tą tacką. Dobra, to co? Baza, nie?
Czekaj, stworzę sobie mołotowy, bo tu woda leży.
Ale leków na ten. To może to jeszcze, nie wiem. Wiem, że to bzdura, ale może co jakiś czas tu się nowe rzeczy pojawiają w tym <laughs> samolocie.
No to dobrze by było, będziemy tu przychodzić.
No, jeżeli chodzi o nasz interes, to dobrze, a jeżeli chodzi o wczucie, to nie.
Może, może, może te, może te, może te dzikusy, kurwa, przynoszą.
O, powiedzmy, powiedzmy, nie?
No, ja zawsze, stary, jak kurwa w jakiejś grze trafiam na jakiś beton, to se staram go kurwa w jakiś sposób logicznie wytłumaczyć, żeby sobie nie psuć wrażenia.
No, ja tak samo, tak samo, najlepiej. Jak szukasz z... Co to kurwa? Szukasz z reguły chyba w życiu się szuka logicznego wytłumaczenia na bzdury.
Tak.
Żeby sobie właśnie nie psuć wrażenia z życia. No tak się rozglądam za tym aloesem, bo bym więcej siły miał, jakbym się wyleczył. Bo mi pokazuje, że siła mam na czerwono. Przez to. Zaraz zapadnie ciemność.
Tu jest... Tak, idziemy do bazy.
Można się napić.
Królik, kurwa.
Co z tych czaszek, kurde, można zrobić?
Może sobie można tak na kijku pozatykać.
Z czaszki powinien być hełm normalnie.
Dawaj, dawaj, bo zaraz będzie kurwa ciemno.
Źle poszedłeś.
Dobrze poszedłem.
Nie. Dobrze tutaj las poszedł. Jeszcze tak, kurde, ten domek by nam tutaj wystawał, nie? Ale znowu, kurde, zbierać teraz sto kłód.
No. <laughs>
Misja. Niemała misja. <laughs> Rozjebane drzwi. A wracamy z wyprawy dobrze, kurde, ustawienie mi się wydaje chyba.
No tak. Trzeba rozkminić, co można porobić z tych rzeczy. Znaczy mołotowów trochę. A moło- mołotowy kurwa dobre.
To na pewno. Zrobię drugą linkę.
Zamontuję.
Jak masz mięso, to weź na suszarkę wrzuć, żeby kurwa się nie zgniło.
No, bez kitu. Nie wiem, czy jest miejsce. Zrobię jeszcze jedną suszarkę. Jest trochę ciemno, nie? Więc może krzywo stać, później się okaże.
<laughs> No dobra.
<laughs> Jakoś kurwa śmiesznie, nie? Już suro- trzy surowe kawałki mięsa mam tylko w sumie, więc one chyba nawet nie wejdą na suszarkę.
Nie.
To mogę je tutaj, ale to rano wrzucę je tutaj. Zapalę światełko dla klimatu. A rozkminiasz, że kurwa, co by było, gdybyś tak człowieku cofnął się do czasów właśnie jakiegoś średniowiecza nawet, nie? Albo kamienia, nie no, do średniowiecza to lepiej nie, ale do kamienia łupanego. Czy, czy, czy coś i, i człowieku wyciągnął zapalniczkę?
O kurwa. No i co?
Od razu byłbyś Bogiem.
No to by cię zajebali.
Bogiem byłbyś, nie, przestraszyliby się.
No co ty, zajebaliby cię.
No w sumie tak, przestraszyliby się, nie?
No.
Na pierwszym miejscu. Kima?
Kima.
Pierwsza reakcja z reguły na nieznane to jest strach. W obawie przed tym, że może być coś niebezpieczne dla ciebie. Więc jak czegoś nie znasz.
Patrz, ja se tu kurwa wchodzę. Patrzę na ten teren. Tylko będą przychodzić, ja ich mołotowami tu będę kurwa obrzucał.
Rzuciłem, rzuciłem trzy kawałki mięsa do ogniska.
Na ruszt. Dobrze.
Nic tu nie napadało dla nas? Kurde, niedobrze. Ale mamy wodę, człowieku, przecież sobie gotuję.
No, no, możemy ugotować sobie wodę.
Jak to się robi tylko? Weź. O! Cyk. I jeszcze mogę wrzucić jakieś człowieku cuda.
<laughs> Zupę kurwa można zrobić.
Zupę można zrobić. Kurwa, mięso się chyba spaliło już. Ty wrzucasz tam coś do tego?
Jakieś ziółka powrzucałem.
No chuj, też wrzucę. O kurwa. Oj, coś się nie mogę najeść za bardzo. O, jest Pac-Man. No i co z tą zupą?
Mi tylko pokazuje, że można jeszcze jakieś coś dorzucić. Albo R. O, jest Pac-Man. O, jest woda. Stary garnek do ekwipunku. Można użyć do... do... Wypiłem, pusty jest chyba.
Dobra, ja sobie swój kurwa ugotuję.
Odczaję. No nie, nie było animacji ani nic, ale wypiłem chyba.
No, no. Tak, widziałem, bo zniknął.
No dobrze. Tu linę miałem zamontować. Jest napis S O S, ale on na razie podobno
Nie działa.
nie działa, no. Nic nie robi. Zdjęcie, kurwa. Mam zdjęcie tego człowieku mutanta.
<laughs>
Wszystko, czego mi potrzeba, stary, naprawdę, w notatniku to zdjęcie tego mutanta. Żebym nie zapomniał czasem.
Jak wygląda? Coś się złapało chyba. Nie, nic się kurwa nie złapało.
Katapultę można zrobić, człowieku, nie? Mam tylko jeszcze jeden mały problem, że za każdym razem muszę szukać tego samego, kurwa, bo nie, nie ogarniam, czy to jest. O, jest, było. Po prostu dali ci budowle niestandardowe i chuj. Dobra, mamy tu linę. Ładna ta nasza baza jest.
Prawda?
Może być jeszcze lepsza, ale tutaj dobrze zrobiliśmy, kurde, z tą palisadą. To są debile, oni nie rozkminią tego.
Nie, a nawet jak tu wejdą, to tu się kurwa zablokują i pierdolniesz im tu mołotowa na środek i wszystkich zabijesz.
No. <clears throat> No.
Coś trzeba jeszcze do, dobudować, kurwa, jakieś...
Myślisz, żeby dokończyć teraz, zacząć dokończyć to?
No na wyprawie już byliśmy, można coś dokończyć.
Ten dom? Dobra. A więc w następnym odcinku super historie z życia wzięte podczas budowania e, domu i wieży w bazie na nieznanej wyspie opanowanej przez Timiego i jego podwładnych krwiożerczych.
No, do zobaczenia.
Do zobaczenia.